Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Max i koniecznie nie wyłączajcie tego filmu, moi drodzy, bo dzisiaj zrobimy eksperyment na szkole Brawl Stars, moi drodzy. Dzisiaj będę chodził po różnych domach, moi drodzy, uczniów ze szkoły Brawl Stars i pytał, czy mnie wpuszczą do swojego domu i czy mi pomogą, moi drodzy. I generalnie jestem, moi drodzy, Sandy przebrany za Max, moi drodzy, więc ja ich wszystkim znam, moi drodzy, ja ich wszystkich znam, to są moi kumple, jestem ciekaw, czy mnie wpuszczą, moi drodzy, będę się podawał za Max, moi drodzy, a jeżeli mnie nie wpuszczą, to będziemy im robić, moi drodzy, mega, ale to mega wybuchowe pranki, moi drodzy, będziemy ich podpalać, wybuchać, moi drodzy, będzie tam, będzie, będzie El Primo, moi drodzy, będzie dyrektor, więc jestem strasznie ciekaw, czy mnie wpuszczą i czy mi pomogą, moi drodzy. I pamiętajcie też, jeżeli, moi drodzy, lubicie Max, to napiszcie w komentarzu Max, jeżeli lubicie Max, a jeżeli nie lubicie Max, to napiszcie, jaka jest wasza, moi drodzy, ulubiona postać. Więc koniecznie, moi drodzy, oglądacie ten film do końca, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, moi drodzy, a my idziemy poszukać jakichś, moi drodzy, domków i zobaczymy, czy mnie wpuszczą i jestem ciekaw, czy mi pomogą. A więc, moi drodzy, znalazłem pierwszy domek, który wygląda troszeczkę jak jakaś taka dziwna korona z jakiejś, moi drodzy, tam jest El Primo, tak, El Primo na sam początek. Dobra, moi drodzy, to jest jakaś dziwna w ogóle korona, jakimś dziwnym w ogóle takim dziwnym domem. Jestem ciekaw w ogóle, a tutaj El Primo mieszka, jestem ciekaw, czy on mnie w ogóle przyjmie, moi drodzy, bo jestem, moi drodzy, Max, on nie wie, że jestem Sandy, ja jestem, moi drodzy, jego kumplem, więc jest, jestem strasznie ciekaw. E, przepraszam, dzień dobry panu, e, panie, e, pan jest El Primo, tak?
Eee, czemu ktoś ci pozwolił jakby otwierać drzwi? Kim ty jesteś w ogóle?
E, Ja jestem generalnie Max i generalnie chodzę tutaj też do szkoły, tylko że chodzę tam daleko, daleko, daleko do szkoły takiej innej. Proszę pana, bo pan jest El Primo, tak słyszałem, generalnie o panu gra, grałem w Brawl Stars, to z panem się mierzyłem. W każdym razie, proszę pana, czy dałby radę, żeby pan mi tutaj, bo wie pan, zgubiłem się generalnie. Szedłem tak jakoś tutaj drogą, idę, wie pan, do ciotki, idę tam na, na ten, bo ma mi dać tam y, paczkę cukierków, migdałki ma mi dać generalnie ciotka i tam ma mi dać jakieś gemy, hajs na gemy ma mi dać. I, i generalnie szedłem tutaj i nagle, i nagle się zgubiłem i dałoby radę przenocować mi tak jedną nockę, proszę pana, tam jakoś trochę gemów dać, ewentualnie co ulta ulepszę, dałoby radę.
Tak, tak, dokładnie. No, gemy dać, jeszcze ci, wiesz co, jeszcze ci jakąś ładną tutaj panię zamówię, jeszcze wiesz co, jeszcze ci cieplutkie kakałko zrobię, tak, śmiało wchodź.
No ale proszę!
Nie żartowałem, co ty sobie myślisz, ja cię, wchodzisz mi, nie nauczyli się kultury, czy ty widzisz, jak ja mieszkam, przecież to jest normalnie raj, a ty sobie wchodzisz jak gdyby nigdy nic, jakbyśmy byli jakimiś ziomkami, kurde, przychodzimy ja, na ty, no, czy, czy ciebie ktoś nauczył kultury?
Ale, ale to jestem Max, przecież to, to też jestem z Brawl Stars, no proszę no. Panie, panie El Primo, no błagam, mogę chociaż tę chwileczkę, chociaż odsapnąć trochę jakiejś wody, no cokolwiek, panie kochany, no.
Nie.
No jak to nie, ale no pan zobaczy, no pan, pan zobaczy tutaj, jaki ma pan nawet...
A czy ktoś ci pozwolił tu wchodzić?
No proszę, no ale pan ma taki ładny stół od bilarda, no panie El Primo, pan ma nawet taki gaming setup, wow, jaki fotel. Ale gdzieś nawet lunetę ma pan i jeszcze jakieś beczki, jak, jaka plazma, czy to ma z sześćdziesiąt cali?
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć cali, no to proszę, ma pan nawet piętrowe łóżko, no pan jest jeden, pan ma piętrowe łóżko, no błagam.
Jak piętrowe łóżko? To jest...
Nawet tutaj drzwi zamkniemy, drzwi nawet tutaj zamkniemy. Mogę, błagam, no proszę, położę się.
Nie wyjdź stąd, czy... Ty widzisz, kim ja jestem? Ja jestem normalnie królem. Jestem królem, widzisz tą koronę na moim domu? Widziałeś ją? Widziałeś ją?
No widziałem, ale błagam pana, no proszę, no, no tylko jedna noc, no proszę, no chociaż bilarda zagramy, no pan, pan nie nudzi się tutaj samemu.
No, nie nudzi mi się, gdyż mam dużo lepszych rzeczy i nie, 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 proszę.
No, e, a co to ma pan na dole? Ojej, a co ma pan na...
E, tu nic nie mam, tu proszę tu nie, proszę tu nie wchodzić.
Co? Co to jest na dole?
Idź.
Co to jest? Czemu pan, czemu pan więzi ludzi? O co chodzi? Czy pan robi nielegalne walki? Czy pan robi nielegalne walki jakichś więźniów?
Idź już sobie, wiesz?
Co to ma znaczyć, proszę pana?
Dobra, ziomuś, ty już za dużo wiesz chyba. Ty weź sobie już stąd idź, bo naprawdę zaraz zadzwonię po mój gang i normalnie mówię ci.
Co? Ty masz gang? Tutaj są nie, niewolnicy, nie, dobra, dobra, ale błagam, nie mogę chociaż zostać, nic nie powiem, błagam, proszę pana.
Liczę do trzech.
Nie, dobra, nie, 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 dobra, dobra, yy, dobra, już, yy, El Primo, mordo, to ja, to Sandy. Sprawdzałem cię i wiesz co? Zachowujesz się podle w stosunku do mnie.
<clears throat>
I możesz mi wytłumaczyć, co robią ci niewolnicy pod twoim domem? I możesz wytłumaczyć, czemu nie chciałeś wpuścić po prostu zagubionej osoby, zagubionej Max?
Gendenda. Nie?
I wiesz, co ja robię? I wiesz, co ja robię? Ja to robię. Ja robię o to i to.
Nie! Nie!
Do, z, pożegnaj się ze swoim domkiem, stary. Pożegnaj się ze swoim domkiem. Pożegnaj. Do widzenia, moi drodzy. Wiesz co, El Primo naprawdę zachował się, moi drodzy, wrednie. Nawet nie szkoda mi go. Nawet po prostu mi go nie szkoda. Wiesz, wiecie, nawet mi go po prostu nie szkoda. Wyzwolimy tych niewolników. Au! Dobra, El Primo, El Primo, dobra. Oj, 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 ktoś...
O ty kurde, dobra!
Dobra, dobra, moi drodzy, uciekam, nie, dobra, mam przerąbane, mam przerąbane generalnie. Dobra. <laughs> O, poszło mu, cały dom mu poszedł, moi drodzy. Dobra, to będzie, to było dobre, moi drodzy. W każdym razie idziemy do kolejnego domu, moi drodzy. El Primo się naprawdę źle zachował, moi drodzy. W każdym razie zobaczymy w takim razie, jak kolejne osoby, może, moi drodzy, mnie wpuszczą. Zaraz poszukamy kolejnego domku. Dobra, moi drodzy, jesteśmy chyba przy pokoju, moi drodzy, przy domu dyrektora, moi drodzy. Jestem ciekaw w ogóle, jak, jak jest u dyrektora, moi drodzy. Jestem Max, więc nie pozna mnie na szczęście. Więc na szczęście mnie nie pozna, moi drodzy. Więc zaraz zobaczymy w ogóle, czy mnie wpuści, moi drodzy, czy on w ogóle jest w chacie. Chyba jest w chacie, moi drodzy. Jeszcze, moi drodzy, jego córką jest Penny, więc trzeba o tym pamiętać, że chyba tam jest Penny, moi drodzy. Oczywiście nie, nieoficjalnie, wiecie. E, przepraszam, przepraszam bardzo, dzień dobry. Jest tutaj może... O, dzień dobry.
E, Dzień dobry, dzień, dzień dobry.
E, dzień dobry, kim pan jest, przepraszam?
E, Jestem dyrektorem tutaj tej szkoły obok.
A to tu jest szkoła, przepraszam, dzień dobry, jestem Max i ja generalnie też jestem uczniem szkoły, tylko takiej, wie pan, takiej troszeczkę dalej stąd, tam daleko, daleko. I, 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 i się jest generalnie, i wie pan, i, i, i generalnie się zgubiłem tutaj, nawet nie wiem, proszę pana, gdzie ja jestem.
A, tamtej, kojarzę się chyba.
Byłaby szansa, żeby jakoś tak mnie przenocować, jakieś herbatki.
Oczywiście, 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 dobrze. E, herbaty, soku.
Tak, soczku, soczku pomarańczowego, gdyby dało radę, jaki pan miły jest, dzień dobry.
Dobrze, to chwileczkę.
Oj, moi drodzy, miły jest ten dyrektor, zaraz zobaczymy, ciekawe jak zareaguje, że jestem Sandy, moi drodzy. E, to co, pan by tutaj zagrzał? A mo mogę tutaj się u, u pana kimnąć, tak, wie pan, przespać się?
E, tak, e, może, e, nie wiem, do cór- córki drugiej.
A, a no tak, pan ma córkę, a to druga, druga córka, to pan ma dwie córki?
Coś. E, tak.
E, moi drodzy, kim jest ta druga córka? E,
No, Ona, ona jest tam w swoim pokoju, więc.
e, dobra, to generalnie zapoznam się z nią. E, ojej, moi drodzy, nie wiedziałem, że on ma dwie córki aż. E, przepraszam, e, dzień, e, cześć, hej.
A co ty tutaj robisz? Wyjdź mi z pokoju, dlaczego wchodzisz mi do pokoju? Tato!
E, przepraszam, przepraszam cię bardzo, ja jestem generalnie Max i z, jestem ze szkoły Brawl Stars tam daleko, daleko i się zgubiłem i twój tata zaoferował mi pomoc.
Ale... Ale dlaczego tutaj? To jest mój pokój.
Nie możesz tutaj przebywać.
No to, to, ale tutaj, to, to co, nie mogę nawet odpocząć chwilkę, bo twój tata mówił, żebym poszedł do ciebie i się z tobą zapoznał.
No to hej, jestem Oliwia, ale nie możesz tutaj być, bo ja właśnie sobie tutaj chodzę po pokoju.
A masz może, a dałabyś chociaż herbatki, jakieś kawki, coś, cokolwiek? O, a mogę pograć w Brawl Stars na twoim komputerze?
To musimy iść na dół, wiesz? No ale... Ale nie mam Brawl Stars jeszcze, właśnie mi się instaluje.
Mogę pograć w Brawl Stars? To chociaż w Minecraft mogę pograć?
No dobrze, to możesz pograć chwilę.
Och, to dzięki wielkie. O, jaki masz tutaj, jakie, jakie masz peceta? Ile tu jest R T X tutaj jest w tym pececie, czy jak?
Tak, jest dobry. To jest najlepszy komputer.
Jestem już, proszę.
O, kola, dzięki, dzięki za kolę generalnie. Eee, to ten, to czy, czy mogę tutaj...
Tam, pobawcie się.
A mogę, mogę się przespać tutaj u ciebie, masz takie duże...
Nie, nie, nie w moim łóżku, nie, nie.
Czemu nie? No ty nie pomożesz mi? Naprawdę czemu nie?
No ale nie w łóżku.
No czemu nie? No to co, mam na, na podłodze spać?
Ja ci mogę pokazać miejsce dla mojego pieska i tam będziesz mógł spać.
Dla, ja mam spać tam, gdzie pies, co? Nie, wiesz co, nie, naprawdę, moi drodzy.
Ale to normalnie.
Nie, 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 generalnie, wiesz co ci powiem? Wiesz co ci powiem?
Co?
Zobacz, generalnie jestem, to, to nie, tak naprawdę jestem Sandy i jestem uczniem twojego taty. Panie dyrektorze, to ja Sandy, halo.
On się nam wkradł do domu, on się pod kopertą zrywa.
Wie, wiesz, i wiesz co ci zrobię? Wie, wiesz co ci zrobię?
Co?
Nawet chciałaś, żebym nawet nie, pom nie pomogłaś, nie pomogłaś nawet Max, która, która chciała się chociaż przespać gdziekolwiek, była wycieńczona i wiesz co robię? Masz tutaj, masz tutaj piesku, będziesz miała dużo wilków, będziesz miała dużo wściekłych wilków.
Nie, ja się okropnie boję psów. A, on ma, on ma dużo
No.
Do widzenia, do widzenia, panie dyrektorze, niech pan nauczy, niech pan nauczy.
psów. Ma dużo psów.
To ja, to dzień dobry, to dzień dobry, to ja w ogóle Sandy jestem, to ja Sandy generalnie. To był test dla pana, proszę pana, i pana córka wygoniła mnie z pokoju, nawet nie dała, nie dała odpocząć.
Jak to?
No właśnie, i za karę w jej pokoju są wilki.
No bo on chciał spać u mnie w łóżku.
Do widzenia, do widzenia generalnie, do widzenia, e, gdzie tu jest nawet wyjście, moi drodzy, jak się z tego domu wychodzi, dobra, do widzenia, do...
Nie wracaj!
Tak, nie wracaj, tak? Ach, a, tak, tak mówisz?
Tak!
A wiesz co, a wiesz, zrobić ci tak?
Nie!
A zrobić? No to, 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 to lepiej, lepiej tak nie gadaj. Dobra, dobra, moi drodzy, jeju, w ogóle jak...
I tak cię złapię.
Dobra, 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 <laughs> Jezu, moi drodzy, jakaś wściekła córka pana dyrektora mnie goni, moi drodzy, dobra, nie wiem, w każdym razie Penny nie było, ale Penny by chyba mnie wpuściła, moi drodzy. W każdym razie, dobra, chodźmy do kolejnego domu, moi drodzy, zobaczymy zaraz. Dobra, moi drodzy, znalazłem kolejny dom i to jest chyba dom, moi drodzy, Gina, czyli mojego kumpla. Jestem strasznie ciekaw, w ogóle założę maskę w takim razie, moi drodzy, Maxa, więc jestem też ciekaw, czy, czy on mnie w ogóle chyba nie pozna mnie, w każdym razie jestem ciekaw, czy mi pomoże, moi drodzy. Eee, dzień dobry, dzień dobry, przepraszam pana, pan, czy pan jest Gin może?
Tak, a co pan tu robi? Czemu pan przyszedł na moją posesję w tym momencie?
E, no bo generalnie, wie pan, no, sprawa jest taka, że jestem Max, jestem ze szkoły też tam daleko, daleko i się zgubiłem generalnie i nikt mi nie chce pomóc. Chodzę tutaj w, po tych domach i chodzę i szukam jakiegoś noclegu, chociaż jakiejś herbatki, ciepłej kawki, dałoby radę, żeby pan tutaj mnie chociaż przenocował jedną nockę, a pan taką chatę z basenem nawet.
Y, ale tamta szkoła to cieniasów, tylko ta szkoła jest prawdziwa, normalna.
Jaka cieniasów? Co pan mówi?
E, czekaj, czekaj, ja pana pomogę poprowadzić, ale na spokojnie.
Ale to, to, to mogę u pana chwileczkę kimnąć, zostać?
Później pomyślę, ale pomyślę.
Jak to pan pomyśli? No to co pan ma w tym domu?
Co tu jest w ogóle? O, tort? Mogę zjeść tort?
Coś nie mogę ci potestować, ale to są obrazy ręcznie malowane tutaj.
Ręcznie malowany obrazy, no to nieźle pan tutaj rysuje. Dobra, pokazuj pan, co to jakieś schodki są, jakieś może taj...
To...
O, zobacz, odkryjemy tajemnicę tego, tej chaty, proszę, proszę pana, o tutaj. Czy pan jest streamerem, bo pan ma tutaj kamerę, komputer, jakieś stanowisko w ogóle?
No, nagrywam se, nagrywam se.
A, to pan nagrywa tutaj i to się sypialnia w ogóle. O, ma pan Nintendo Switch!
A czekaj, czekaj, czekaj. E, matka? Nie dzwoń mi teraz, mam gościa, okej? No, elo.
Matka dzw... Czemu pan mówi do swojej matki Elo? Yy, dobra, nie, w każdym razie, dobra, to, to, to pan pokazuje, tam jest jeszcze coś na dole. O, co to jest na dole?
E, nieważne, nie...
Jak to nieważne? Zobaczmy, co jest na dole.
Ej!
A co, co to jest? Czemu pan ma tutaj kościół? Kogo pan zabił?
O nie, czemu tu weszłeś? Mówiłem ci, że masz, nie masz tu wchodzić.
Co, co ty chcesz? Co, no, ale co? Co to jest?
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Czemu pan ma tutaj cele? Co? Au! Co, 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 no, no, no jak zostanę, no, co ty robisz?
Teraz tu zostaję. Za karę. Będziesz moim mop, będziesz tutaj mopem kurę czyścił.
Co? Nie, dobra, nie, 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 co, co ty chcesz ze mną zrobić? Czemu tam masz, czy to są gemy?
Tu są beczki piwa, bo piwo trzeba pić.
Ale ile ty masz gemów?
Tutaj więcej niż sobie pomyślisz, wiesz? Ty cieniasze jeden z tej szkoły.
No ale... Jak to cieniasie? No nie mów tak do mnie, wypuść mnie! Masz mnie wypuścić w tym momencie!
Nie wypuszczę cię, rozumiesz?
No ej, no Jean, wiesz, ty jesteś okrap. Ej, Jean, mordo, to ja, Sandy, to był test, czy mnie wpuścisz, czy jesteś dobrym kolegą.
Serio?
Masz mnie w tym momencie wypuścić z tego. I co? I co? I wiesz co, zachowałeś się wstrętnie wobec mnie.
Eee. I tak jesteś cieniasem tym buraczkiem, pamiętasz? Tym buraczkiem, tak.
Tak, tak? Tak mówisz, wiesz co? To w takim razie twój dom też będzie cieniasem. To wiesz co, to w takim razie do widzenia, pożegnaj się ze swoim domkiem.
Nie!
Yy, ojej, moi drodzy, nie, wysz... Dobra, w każdym razie, wiesz co, Jean, fajny był, fajna chata była, fajna chata była, mordo, w każdym razie, moi drodzy, wiesz co, Jean, naprawdę nie zasłużyłeś na to, Jean. <laughs> Dobra, moi drodzy, uciekamy, uciekamy, uhuhuhuhu. Dobra, moi drodzy, on mnie chyba goni, dobra, wys wysadzamy, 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 wysadzamy. Dobra, uciekam, uciekam, moi drodzy. Oj, i co, Jean? I co, Jean? Oj, poszła, poszło.
Nie.
I co, Jean? I...
Tak się starałem nad tym domem, ale masz przesrane w szkole.
Dobra, do, nie, dobra, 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 Jean, spokojnie, mordo, no spokojnie, to ja jestem, zachowałeś się podle, dobra, moi drodzy, naprawdę, jestem, jestem wkurzony na Jeana, moi drodzy, zachowałeś się naprawdę, jakby nie był moim kolegą.
Ale masz przesrane w szkole. Chodź tu! Wyzywam cię na Brawl M M A, rozumiesz?
Tak, dobra, dobra, wiesz co, wyzywaj, to ty możesz w lustrze, wiesz, lustro wyzywaj. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, idziemy teraz do kolejnego domu, moi drodzy, naprawdę Jean się okazał, naprawdę w stosunku do mnie, moi drodzy, niemiły. Ale dobra, zakładam maskę i idziemy do kolejnego domu. Dobra, moi drodzy, znalazłem tutaj kolejny domek z jakimiś dziwnymi, taką, taką dziwną jakby muszlą czerwoną z niebieską, tutaj dziwne, to jest w każdym razie dom Hobbita chyba. Jestem ciekaw, który tutaj mieszka, który z moich kumpli. Dobra, mam maskę, moi drodzy, więc zobaczmy. E, przepraszam, dzień dobry, dzień, czy ktoś tu mieszka w ogóle? O, e, Mortis, e, czy pan jest Mortis?
Dzień dobry. Tak, co pan mi otwiera drzwi?
No, e, dzień dobry, bo pan jestem, generalnie jestem Max i jestem generalnie, no też z Brawl Stars, jak pan, wie pan, Mord, Mordo ten też jest, no, już, a dobra, to ja nie, nie będę szedł dywanem, w każdym razie, proszę pana, była szansa, ma pan tutaj dwa łóżka, dałby radę przenocować mnie, bo się zgubiłem, generalnie.
Pan buty zdejmie, pan mi na dywan wchodzi. Nie.
No jak to nie? No proszę pana, no pan też chodzi do szkoły, ja też chodzę do szkoły, no pomożemy sobie nawzajem, no proszę pana.
Nie.
Ja dam panu tam, ja dam panu tam, coś tam panu dam.
Nie.
Co to jest?
A pan wyjdzie.
Czemu pan ma tutaj dziurę w podłodze?
Co pan robi? Nie, proszę nie zaglądać.
Ja się, ja się glazurą zajmuję. Co to jest?
Proszę zostawić.
Co to jest? Czemu tutaj są niedźwiedzie polarne?
Pan mi wyjdzie stąd.
Eee, czy pan jest nielegalnym hodowcą niedźwiedzi polarnych? Zaraz.
Nieważne, pan wyjdzie od razu.
O co z tym chodzi? Szkoda mi w sumie tych miśków, albo wiesz co w sumie, wiesz co zrobimy? Nie, nawet nie, nawet nie.
Nie!
Żegnaj, do widzenia, wiesz co, wiesz co, dobra.
Nie!
Oj, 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 poszło. Uhuhuhuhu. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej, moi drodzy. Kolejna osoba mnie wpuszcza, moi drodzy. Co się dzieje, że każdy mnie wpuszcza? To jest naprawdę chore, moi drodzy. Dobra, chodźmy do kolejnego domku, moi drodzy, bo chyba już się kończy nawet T N T, moi drodzy, więc... Dobra, moi drodzy, znalazłem tutaj jakieś dwa, dwie chaty, jakiś traktor, moi drodzy. Jestem ciekaw w ogóle, kto tutaj mieszka, bo chyba tutaj... O, tu jest, moi drodzy, Leon, tak, to jest on, dobra, idziemy, dobra. Y przepraszam bardzo.
Oraj pole na traktorę!
Leci z bitem.
Hej, hop, siabada! Oraj pole na traktorę! Hej, hop, siabada! Hop!
E, ja przepraszam, e, przepraszam, dzień dobry, e, dzień dobry, e, przepraszam, w ogóle się wpraszam, przepraszam. E, Boże, moi drodzy, co tam się działo? Czy Leon nagrywa piosenkę?
My, nagry...
E, dzień...
Wyjdź.
My nagrywamy piosenkę Oraj pole na traktorę.
E, przepraszam bardzo, bo generalnie, ja już, już wychodzę, jestem generalnie Max i...
Wyjdź. Zapukaj.
E, przepraszam, halo, halo, dzień, dzień dobry.
Pytajmy.
E, proszę, dzień dobry panowie, bo chodzi o to, że jestem generalnie Max z takiej szkoły tam sąsiedniej, tam gdzieś daleko jest taka szkoła i się zgubiłem generalnie tutaj i nikt nie chce mnie wpuścić, dałby radę przenocować u was jakąś jedną nockę chociaż.
Ej, no, ej, mam, ej, mamy, ej, mamy jakieś łóżko zapasowe?
E, mieliśmy.
Mamy takie lewitujące, może być?
E, lewitujące łóżko? E, no, no, no może być, no spoko, no.
No to, no to możesz się przespać tutaj, tylko ja będzie ci przeszkadzało, że nagrywamy
Tutaj tego nie dotykasz.
Co to jest?
piosenkę?
Nie, nie dotykaj.
E, co to jest? E, jaką piosenkę? Jakie studio nagraniowe?
Nie no, nagrywamy swoją piosenkę.
E, do, no, do, no dobra, ale co to jest za piosenka? Halo?
Oraj pole na traktorę, wersja szkoła Brawl Stars.
E, aha, okej, dobra, moi drodzy. A co tu jest na dole?
Tego nie dotykaj.
Co to?
Okej.
Co to jest? Ile wy tu macie gemów?
Okej. Teraz wesz-, teraz weszłeś tutaj, no to tam, do środka.
Do środka.
E, e, ale czemu wszyscy chcą mnie... Koniec, tu jesteś na zawsze? To, po, to twój przyjaciel będziesz podobny do niego, moi drodzy. Co to jest? O co tutaj chodzi? O co tu chodzi, moi drodzy? E, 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 chłopaki... Dobra, e, chłopaki, bo to jestem ja, to jestem Sandy, to ja, to ja.
No na pewno, podszywaczu.
Otwórzcie kratę. No, to, to ja, to, to ja, to, to ja, Sandy.
Dobra, chodź.
Ale fajna maska.
E, nie, to nie jest maska, to właśnie, ja miałem maskę Max, to jestem ja, Sandy, robiłem eksperyment.
Ej, dobra, udowodnij mi, że to ty, Sandy.
E, no to w takim razie...
Ej, zamknij klapę i ja, ja go wypuszczę.
E, to jak mogę udowodnić, że jestem... E,
E, powiedz coś, co by, co by powiedział tylko Sandy.
e, e, moi drodzy.
Dobrze, to jest Sandy. To jest Sandy!
<laughs> <laughs> Dobra, e, dobrze, w takim razie tak, e, więc, więc, e, więc tak, więc...
Więc możesz się tu przespać.
Więc generalnie, więc generalnie Leon i, i, i Brock, i robiliśmy, to był generalnie eksperyment, chciałem was sprawdzić, czy byście wpuścili biedną, uciśnioną postać do domu i
Teraz chyba
Byśmy wpuścili, gdybyś tu nie wszedł.
wpuściliście. Ale wytłumacz mi, Brock, czemu chciałeś mnie zabić i uwięzić na zawsze w tej kracie?
Ale nie, bo weszłeś nam do skarbca.
Dobra, moi drodzy, tutaj jeszcze w takim razie ten jeden domek, więc zaraz zobaczymy w ogóle, kto tutaj mieszka. Ja mam super pomysł. Lenny Face, dom Barleya, Lenny Face. A tu Barley mieszka, dobra. E, e, Barley, e, dzień dobry, pani Barley, generalnie tu się jakaś afera obok działa generalnie.
A no,
Panie kochany, tu się jakaś afera obok działa.
no co się znowu tu dzieje, no?
Tutaj, tutaj obok się działa afera, wie pan, tutaj, tutaj coś się dzieje w tym domu obok. Tutaj, gdzie oni są z tego domu w ogóle? Tutaj, tutaj byli w tym domu. O, o tutaj są.
Ja wiedziałem, że oni tutaj jakieś dziwne rzeczy odprawiają, no.
Tutaj, nie, panie, panie kochany, niech pan, niech pan wejdzie tutaj, niech pan zobaczy.
Dobra.
Tutaj, tutaj, niech pan pójdzie za mną, niech pan pójdzie za mną, <laughs> niech pan pójdzie za mną.
Weźcie, co wy robicie tutaj? Jezus Maria.
Tutaj, o tu, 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 niech pan zobaczy. Tutaj, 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 niech pan zobaczy, co tu jest. E, a ja nie jestem Max, jestem Sandy.
Jezus Maria, stary, nie, serio, m- wypuść mnie.
<laughs> No i co, to, to, to co, na...
Ej, dobra, piątka, nagrywamy dalej, nagrywamy dalej piosenkę.
To co, piosenkę dalej nagrywamy. <laughs> Dwa, trzy, dwa, jeden.
Oraj pole na traktorę, hej, hop, siabada. Oraj pole na traktorę.
Dobra, moi drodzy, to byłoby chyba na tyle. Jak widzieliście, moi drodzy, chyba połowa mnie wpuściła, połowa nie wpuściła.
Hop.
W każdym razie, moi drodzy, było ciekawe i pamiętajcie o tym, żeby wbić na nowy kanał, do którego link macie w opisie, gdzie reagujemy na animacje z Brawl Stars z nowymi postaciami, moi drodzy, więc koniecznie tam wbijcie. I do zobaczenia na kolejnych, moi drodzy, odcinkach. Pa, pa, cześć!
Oraj pole na traktorę.